Amunicja, która najczęściej używasz, sądzi o ciebie. Część pierwsza. Zaczynajmy! Dobra, to pierwsze są pociski. Przeciwpancerno-burzujący. Jeśli ten pocisk jest twój ulubiony, to lubisz niszczyć czołgi w jednym strzale. Na przykład. W podsumowaniu, ten typ amunicji jest przyjemny nie jak pocisk przeciwpancerny, w skrócie A P. Ten pocisk jest najczęściej znajdujący oczywiście na brytyjskich czołgach. Ten pocisk prawie żadnego obrażenia nie zadaje po penetracji. W podsumowaniu, jeśli lubisz ten pocisk, to grasz tylko brytyjskimi czołgami lub ślimak ma twoją duszę. Następnie jest odłamko burzujące. To jest pocisk najczęstny na haubicach sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, które niszczą wszystko naraz, na przykład M sto dziewięć A jeden. Jeśli lubisz ten pocisk, to zamienianie czołgów w atomy to twoja pasja.